Aha. To jest jedna, druga. Mamy już w tej chwili siedem, osiem. A. Nie jest tak źle. Gdzie, ty, gdzie to był ten sukinkot? W sumie ja zwiększę sobie kolorystykę ekranu. Na bardziej kontrastowy. O, jest git. Uuu, teraz lepiej widzę. No dobra, maskowanko. I trzeba gościa utłuc. Tak sobie myślę. A sobie może wezmę marszala. Nie to. F, O. Odblokowano nową broń. Zajebiście. Siemka Robert, no. Dobra, e, tamten sukinsyn jest tam. Okej, no to już go zaznaczyłem. I'm coming to get you, jak to powiedział Rambo w Rambo dwa. I'm coming to get you. You are so close. No, gówno widzisz. Tyle ci powiem, no. Dobra. No jeszcze nie trafiłem. Ale to byłby fail, ja pierdzielę. Jeszcze by mnie sukinkot... Jeszcze żyjesz? Headshot. No nie, no bez kitu, ty, on jeszcze żyje. Ja wiem, że to jest najwyższy poziom trudności, ale ja władowałem w niego trzy... Netcode. To jest netcode. Właśnie mieliście przykład, jak, jak, jak spieprzony tu jest netcode. To był na pewno, to był na pewno, to był na sto procent netcode.
Battlefield.
No bo cóż innego. Przecież nie mój skill. A raczej go brak. Siema. No teraz to już musiałem w niego trafić bez kitu. Dobra. To ty idź naprzód, to ja sobie pozbieram strzały. Ja sobie chyba sobie po piwko pójdę. Albo mam dwa pi- Nie, mam trzy piwko w lodówce, specjalnie na dzisiejszy stream.
Coś mi ominęło?
Eee, w sumie tylko tyle, że spieprzyłem sprawę i przechodzę tą lokację od początku.
Piwo.
Bo zamiast się, bo zamiast się, zamiast się nie, nie bawić, tylko ich zabić, to się z nim bawiłem, no i sam się zabiłem.
Aha, no dobrze, dobrze, spoko.
Dobra, chyba to wszystko.
No trzeba czerpać przyjemność z zabijania, no co ty?
No właśnie dlatego, no próbowałem, no ale kurde, to jest najwyższy poziom trudności, więc nie mogę tak się pieprzyć z, z przeciwnikami, tak jak można pieprzyć się na innych poziomach trudności. Bez skojarzeń, proszę.
No w sumie pieprzenie to wiesz, to też są różne poziomy trudności.
No tak, no a na jakim ty jesteś? <laughs> Ma, masz weteran, czy, czy, czy dopiero ten rookie, czy może pro, czy delta na przykład?
sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąty dziewiąty level.
<laughs> A czy ja mam strzałę? Czy...
Ty tam do mnie coś mówiłeś? Bo ja nie słyszałem.
Nie. O tobie.
No dzięki, dzięki, dzięki.
Kurde. <laughs> Ej, no, zabrał mi trzy... No co za frajer. Ja mam sześć strzał, powinienem mieć dziewięć. Trzy zostały i nie mogę tam przejść już. No co za... Skurczybyk jeden.
Za trzy tygodnie będę w Poznaniu, więc cię odwiedzę chętnie.
O, no pewno zapraszam. Przenocuję cię w kuchni.
To błąd, bo zeżrę ci całą lodówkę.
Jakbym tam coś miał.
No to nie będziesz miał lodówki.
<laughs> No, no wiesz, no lodówkę kupiła moja matka kiedyś, kiedyś, więc...
To nie, to jak mama, to nie.
A, widzisz, no. Kurde, sześć strzał mam. O. No to to było trochę sztuczne, ale dobra, niech będzie. Nie dokończyłeś pytania na temat książki. Ja?
Odpo- nie dostał odpowiedzi.
Aha, yy... Znaczy ja osobiście, jeśli chodzi o książki, to ja się e, zawężałem do niedawna do dziedziny tylko psychologii i wszystkim, co jest z psychologią związane. Także mnie to aż tak nie kręci. Włam się ten teges. Jak ja to się... Nie pamiętam, jak to się miałem włamywać, tak? Czy tak? Jak to miałem się włamać, bo nie pamiętam. Aha. A, okej. Mam ten motyw. Jest! Udało się! Pamiętam, że jak grałem w to pierwszy raz, to po odblokowaniu tych drzwi, te drzwi się nie otworzyły.
Co my się kurna pakujemy?
Obojętnie ile razy nie próbowałem, te drzwi się nie chciały otworzyć. Dobra, teraz sobie z... No, w sumie... Felin X trzy... Nie, wiecie co, nie, lepiej, lepiej wziąć Felina X zamiast Marshalla. Z racji tego, że na tym stopniu trudności postaram się likwidować przeciwników po cichu. No a Marshall teoretycznie e, można było dołączyć tłumik w, w Crysis jeden, ale czy tutaj, to nie wiem. Można. A, no to super. No to, no to git. No to dwadzieścia pięć strzałów. Dobra, przeliczmy, skalkulujmy sobie sytuację. dwadzieścia pięć strzałów, a ten tu ma strzałów... E, czy sześćdziesiąt plus trzydzieści pięć to jest sto? No to chyba więcej, czyż nie? Laguje? A to najprawdopodobniej jest to wina samego Twitcha, bo na pewno nie mojego internetu. Bo mój internet nigdy nie laguje. Więc to raczej nie jest kwestia... Jeśli ci laguje, to może proponuję odświeżyć stronę. A tymczasem borem lasem.
Czuj się jak Rambo. Feel like a Rambo z tym łukiem. A tu będzie scenka przerywnikowa naszego Sykesa, czyli psychola, który się będzie spuszczał nad ekranem.
Psychol, dawaj, idziemy!
Albo na ekran.
Pokaż gębę. To ty mnie wydłubałeś z tego pieprzonego kombinezonu, teraz pokaż mordę! Psychol, idziemy!
Tak jak nie rozumiem, dlaczego w Battlefield cztery jest tylko język rosyjski i polski, a nie ma angielskiego, czyli międzynarodowego.
Budzisz się wyrwany na żywca.
Tak nie rozumiem, dlaczego w tej grze nie ma języka angielskiego w sensie dubbingu.
Wielu chłopaków zdechło w męczarniach, bo ich serca nie wytrzymały szoku.
Nienawidzę polskiego dubbingu w grach. Jest tak niedopracowany. Aktorzy dubbingujący po polsku są tak nieogarnięci, nie potrafią się totalnie wczuć w rolę, którą odgrywają, że po prostu mi się żygać chce.
Chuj z tym.
Jak usłyszałem dubbing w Hitmanie, najnowszym Absolution, bodajże Małaszyński chyba podkładał głos pod Hitmana, to po prostu
No, no, no. Okej, będę cię osłaniał.
kurwa jego mać, to było, to był koszmar. To był po prostu koszmar. Jeszcze ewidentnie próbował się wczuć w rolę Hitmana, ale w pizdu mu to nie wychodziło. Tak, taki, taki, taki głęboki głos, ale i tak mu to nie wychodziło. Mm-mm. Na siłę nic się nie zrobi. Na siłę to co najwyżej może się spuścić. O. Tyle. Dobra.
Szlak mnie trafi z tym alarmem pioruńskim.
Jakim alarmem?
Wiesz co, my pilnujemy takiemu jednemu biznesmenowi mieszkania i całego domu, nie?
A.
I mamy, wiesz, podgląd na całe mieszkanie, na wszystko, na całą posesję. Chyba z trzydzieści trzy kamery są plus dron latający. Więc yy, co jakiś czas się włącza alarm, bo gdzieś pewnie psy albo koty łażą. Więc.
I ty musisz tam iść i to sprawdzić.
Nie, mam działko wielolufowe i zdejmuję po prostu. Nie, no muszę iść sprawdzić, masz dokładnie rację.
<coughs> O Boże święty. No ale to pewnie dobrze płatna robota, nie?
No tak, ale wiesz, w sumie niebezpieczna, chociaż teraz do ludzi nie strzelają tak, żeby nie zabić, tylko żeby zabić.
Niebezpieczna? W Polsce?
No biznesmen, no bezpieczna robota, spokojnie, wiesz, bez żadnych tam stresów.
Siedzisz sobie tak jak teraz przy komputerze, oglądasz sobie jakiegoś bara na streamie i czekasz, aż się skończy zmiana. Dobra, my to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, kurwa dziewięć.
Ty, nie pogniewasz się, jak coś powiem, ale stęskniłem się za tą twoją fajną mordą.
Dlaczego miałbym się pogniewać?
No nie wiem, no bo wiesz, ja tutaj bardzo rzadko wchodzę, nie mam czasu po prostu, nie?
O.
Wiesz, żebyś ten, nie, nie złościł, nie?
No dobrze, no. A co, a co, a co ja powiedziałem tobie, jak żeś się pojawił na T S-ie, jak cię usłyszałem?
No wiem, wiem, wiem.
No właśnie, no to... Więc vice versa po prostu.
No tak, ale mojej gęby nie widziałeś.
E, tam, zobaczysz moją gębę w lepszej jakości w marcu.
Bo, bo kupię sobie, bo,
No dobra, dobra, spoko.
Będzie H D kamera.
bo, no bo kupię, a czy kupię sobie, kupię sobie tą kamerę, co Michał ma po prostu.
No wiesz, za trzy tygodnie mogę cię zobaczyć na żywca, jak będziesz chciał.
Teraz na razie, teraz na razie zaopatrzyłem się w mikrofon nowy i dysk S S D. Właśnie na tym dysku jest Crysis między innymi zainstalowany. Jak przejdę Crysisa trzy, to wywalę Crysisa. I, zain-, i zainstaluję B F-a, to już mam cały czas.
Będzie B F.
Znaczy wiesz co, dowiedziałem się a propos tej licencji, którą miałem na, na system. I chodzi o to, że jeśli skończy mi się te dziewięćdziesiąt dni, to te dziewięćdziesiąt dni mogę jeszcze raz wykorzystać i tak jeszcze dwa razy. Czyli tak naprawdę mam dziewięć miesięcy z tym systemem, który mam teraz.
Jak ciąża.
Kurwa, no do połowy roku mam spokój z systemem operacyjnym, chłopie. A, a do, do tego czasu za, zarobię na nowy system legalny kupiony i będę miał spokój, nie? Dobra, ten tutaj nie wiem, czy on tu będzie szedł, czy, czy, czy pójdzie dalej w pizdu.
Ty, co to jest ten dysk S S D?
Szyb, dysk do... Dysk, który ogólnie szybciej odczytuje dane i wczytuje dane i w ogóle zapisuje dane. Znacznie szybciej.
A to są...
Jak w D, tylko że, że jest znacznie droższy, bo ja za niego, za niego zapłaciłem trzy i pół stówy, a to jest dysk o sto dwadzieścia osiem giga. Więc mam w tej chwili dwa dyski, jeden zwykły, drugi S S D. I na S S D-ku w tej chwili mam Battlefield cztery i Crysisa, a na tym drugim dysku mam cały system i tyle.
Aha, rozumiem.
Także... Ale w przyszłości myślę, że zaopatrzę się w drugi dysk S S D, będę miał dwa dyski. No bo ja w tej chwili jak gram, to gram albo na YouTube, nagrywam, albo streamuję i więcej gier mi jest niepotrzebnych, nie? A wolę, ja jestem raczej zwolennikiem posiadania gier cyfro-, w cyfrowej, i, w cyfrowej jakości niż, niż pudełkowej. Dobra, pierwszego zgarnąłem. Zostało tylko <clears throat> ośmiu. I nie bardzo wiem, jak tą sprawę rozwiązać teraz. Dobra, zobaczmy, co kto gdzie jest. Ten tu na górze łazi. Można by było tego na górze zdjąć. O, ale ma aktywny to system obrony pojazdów, który wystrzeliwuje antypocisk, który niszczy rakiety kierowane... A, w tym temat to się nie wypowiem, bo się na tym nie znam. A, tu będzie za chwilę helikopter leciał, pamiętam. Dobra, tego sukinsyna trzeba zdjąć od razu.
User left your channel.
Poczekamy, co zrobi, co zrobi reszta. Pięknie. O kurde, o kurde. Eee, moment, to.
To mi trochę utrudni zadanie.
Fuck.
Pięknie! Pięknie, kurna, pięknie. Dobra. Może się uda zdążyć, zanim on dojdzie? Znaczy dojdzie.
Doszedł.
O kurde. No, teraz trafiłem. Dwoma strzałami go musiałem zabić, ale udało się. Uff, chwila stresu, chwila nerwów, ale jest dobrze. Cztery strzały zostały. Dobra, ale tamten się poszedł pierdaczyć. Pewnie straciłem dwie strzały wybuchowe, ale zyskałem trochę czasu. Dobra, zregeneruję energię i zajmiemy, zajmę się resztą tych patafianów. Jest, stój tak ładnie, stój tak skurczybyku. Między oczy, in the middle of eyes i drugi. Pięknie. Okej, mogę iść dalej. Aha, ja pisałem o rzeczach, których, których, których są w Battlefield cztery. Aha. No, no, spoko. Regeneracja. Na razie to jest piece of cake. Gdy dojdzie walka z y, obcymi, dopiero się zacznie jadka. O! Na ten karabin szturmowy czekałem. O, witam. Żegnam. E, na ten Scar. Pięknie. To jest mój ulubiony karabin szturmowy z Crysisa. Siema, Pomro. Siema, czołem, czołem. Dobra, co my tu mamy teraz w tym karabinie, powiedzcie mi tylko. Ech, mamy tak, mamy tłumik na pewno. Mamy kolimator. Zajebista sprawa. Holograficzny celownik. Zajebista sprawa. Jest rewelacja. Dobra, nie jest może tak dokładnie jak w Battlefieldzie, ale to jest mój, to jest moja ulubiona givera. Lecz na razie jednak wolę łuk. Tylko dlatego, że mam tylko cztery strzały. Gdzie reszta? O kurde, tak daleko? Mam cztery, bo miał pięć, sześć.
Bo jak masz tą czerwoną tą beczkę, to musisz w nią strzelić, dostaniesz wtedy nieśmiertelność na dziesięć minut.
No i sam się zabiję przy okazji.
<laughs> No żartuję przecież.
<laughs> A, ale ty, ty trollu jeden. O tak, o tak. Motherfucker, motherfucker. Ach, pięknie.
Dobra, idę znowu po ten alarm, bo teraz mnie szlak trafi.
Spoko. W łapetynkę czy w jajeczka? W jajeczka. O, dostał prosto w jądra. Hehe. To było bardzo wredne. O, pięknie. Ale żeś się, ale żeś się chłopie ustawił. O, ciotę ma. Coś mu, coś mu wypłynęło spod gaci.
O czym ja myślę? Dobra, wyłączę maskowanie, bo i tak mi tu nikt nie zauważy. Chyba. Chyba. Dobra, oni mnie nie widzą. Teraz tak, zlokalizujmy resztę, resztę strzał. To jest, tu są dwie, to mogę... No z tej perspektywy mnie nie zobaczą. Więc mogę spokojnie te dwie strzały zebrać. Ja za chwilę będę musiał iść po piwko. Bo coś czuję brak alkoholu w organizmie. Jak, jak zakończę już podboje w Crysisie, to wejdziemy do, do B F A, ale zaczniemy od nierankingowego serwera, jeśli, te, jeśli będzie on jeszcze istniał, bo przypuszczam, że będzie istniał, i wejdziemy na ten nierankingowy serwer i pokażę wam bronie, które będą w Second Assault, czyli drugim uderzeniu, czyli A S W A L, F dwa tysiące, Gold Magnum, po prostu. Jest taki serwer, na którym można, można pograć tymi brońmi, które pojawiły się dotychczas, wszystkimi, które pojawiły się dotychczas do, łącznie z drugim uderzeniem.
Johnny, ja Z W robię na chwilę.
Spoko! Damy radę. Okej. Na razie jest pięknie z tym poziomem trudności, bo przeciwnicy, mimo że są inteligentni, no to na szczęście nie wykazują na razie zbytnich oznak tej inteligencji, aczkolwiek bardziej boję się pierwszego spotkania z obcymi. Bo te skurczybyki są znacznie bardziej wytrzymałe niż jakikolwiek człowiek.
User left your channel.
A Frejowi musiałbym, musiałbym dać głos. Oj, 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 zauważył mnie? A, no tak, po lewej stronie oczywiście szaleje psychol. Okej. No to tak. Yy, <clears throat> tu pan będzie pierwszy. W łeb. W łeb. Beczki nie ma. No. O, jest beczka, tylko wątpię. Nie, jeśli ja trafię w beczkę, to być może stracę strzał, a nie chciał, a chciałbym tego uniknąć. Mniej, ale się mylę więcej. Ale o co ci chodzi, Adrian? Bo, nie być w, bo ja nie być w temacie chyba za bardzo.
User disconnected from your channel.
Został tylko jeden. No i tyle. Wszyscy załatwieni. Nie było aż tak źle, przy pierwszym podejściu nawet.
Czy mam ten kolim... A, mam ten Scar, dobra. Scar plus kolimator. Scar mod dwa na Scar kolimator. Jaka to różnica? Chyba żadna. Zostanę przy tym. Tak na razie nie będę go używać. Okej, to chyba wszystko. Ile mam strzał? Sześć. Dobra. No. A, no tak. Już nie sześć. Już dziewięć. Haha, zapomniałem, że tu są jeszcze ładowniki na broń. Okej. A więc tak. Skanujemy. Dziękuję. I to po robocie. No i jest git.
Czekaj, zaraz będę. Ja pierdzielę, zmiana planu.
Jesteś pewien, że sobie poradzisz?
Wal się, ja nie potrzebuję kombinezonu jebanego norka.
Jaki mamy czas? Jest to dziewiętnaście. A z lekkim poślizgiem jesteśmy, także nie jest tak źle. Myślę, że maksymalnie do dwudziestej drugiej i potem wejdziemy do B F A. No dobra. Tu mamy... Aha, to jest ta broń, co strzela tym prądowym czymś.
User joined your channel.
Frey. Dobra, moment. Dam Freyowi tylko mowę, żeby nie było. Gdzie, gdzie jest tu moja... Ej, no bez... Gdzie ja mam? Ej, no bez jaj. Zbugował mi się ten Scar. Ja chcę wyjść, ja chcę pobronić. No co?
User in your channel timed out.
Oj, Frey wyleciał.
User joined your channel.
O, dobra, moment, dam, dam tylko...
User disconnected from your channel.
Dam tylko Freyowi mowę i zaraz wracamy.
User left your channel.
Dobra. Mateo są... O, wszyscy już są, dobra. Wracamy do gry. O, widzę, że Michał jest na tym. Na T S-ie poniżej pontem, razem z Arkusem Jeru. Tego co wiem, to Michał chyba jest w domu. W tej chwili. Dobra. Niestety nie mam tej mojej giwery. Zbugowała mi się sucz.
Przodem, spotkamy się po drugiej stronie.
sucz. Będę musiał tego gówna używać.
Zrozumiano.
Ruszam.
Tu na razie mnie nie zauważą.
Macie. Przechodzę!
Idzie czy nie? Pięknie. Raz. No, zreflektujemy resztę ludzi.
Słyszeliście? Stać!
Wszyscy? To i tu jest. Dobra.
Co tu się wyrabia? Rzucę okiem! Osłaniać mnie! Użyć!
Okej. Kolejny padł. O, kolejny idzie. Czas tam tu przyjdzie.
User disconnected from your channel.
No i kolejny padł. To się tu zbliża. Tędy nie przejdzie, to tylko tu dołem, dołem może przejść. No to będziemy mieć kolejne, kolejnego fraga. Ale poczekam, aż tu wejdzie.
User joined your channel.
Wrócił. Dobra, teraz zajmiemy się tamtymi po drugiej stronie. Może jednak nie.
User in your channel timed out.
Dobra, kij z nimi. Idziemy na drugą stronę w takim razie.
Muszę się ukryć. Zregenerować się. O, kurde.
User joined your channel.
Ach, nie trafiłem, skurczybyka. Dobra. Muszę, muszę wrócić po ten łuk. Po tą strzałę raczej.
User joined your channel.
User join, user join.
Hmm. Ktoś lubi często wchodzić.
User in your channel timed out.
Znaczy na kanał. Dobra.
User in your channel timed out.
O! Jest ich więcej. Może, może sami się do mnie zgłoszą. W sumie jeden granat nie żyją. Nie mam granatów. Niedobrze. Ale oni do góry wchodzą. Także za chwilę ich będę miał wszystkich prawdopodobnie. To się muszę zregenerować. Eee, raz. Raz. Dwa. Trzy. Na górze jest. Znaczy na dole. Cztery. Dobra. Tu kolejny widzę, ten nawet nie zaznaczony. No, trzeba się cofnąć. Jedna strzała mi gdzieś, gdzieś się zapodziała, ale musiał potem po nią, po nią wrócić. I od początku wszystko widzę, ja pierdzielę, jaki niefart.
No właśnie widzę, widzę właśnie.
Ach, cholera.
O, Michał jest na tym imprezie.
No, widziałem. Ale nie gra.
No to w domu jest?
I raczej inaczej grać nie będzie.
Ale w domu jest u siebie, czy w domu u rodziców?
Chyba w domu u siebie, bo do, no, czy w domu u siebie, czyli u rodziców. Tego, co mi mówił wcześniej. Dobra, trzeba zacząć kasować, bo... Tylko tak, jeśli ja trafię w wybuchającą beczkę, to stracę strzały, a tego wolałbym uniknąć. Mam tylko dziewięć strzał. Dobra, działamy. Raz, raz. Raz to w plecki. Czy ktoś to zauważy? Ktoś mnie zauważy, jak się tu ukryje? Nie. I tak, raz, dwa. Kurwa, nie trafiłem, przepraszam za słowo, za słownictwo. Trafiłem teraz, ale zmarnowałem jedną strzałę niepotrzebnie. Zbyt szybko chciałem to załatwić. Czy on stanie w miejscu? Żebym go mógł zdjąć?
Tak. Dobra, regeneracja zdrowia. I tak, muszę iść po jedną strzałę. I się ukryć w miarę możliwości. Na górze był skurczybyk, którego zdjąłem. To mnie chyba nie zobaczą. Nie, okej. Tam idzie sukinkot. Tego trzeba będzie zdjąć jeszcze. Pięknie. Czyste przejście. Niech się naładuje kombinezon. Ten jest na górze. Ci tu się zaczynają zbierać.